Dzień dobry, witam naszych widzów. Jak zwykle improwizujemy, bo pomysł na ten odcinek wpadł mi do głowy, kiedy jechałem dzisiaj do Warszawy na krótki, jednodniowy wypad właściwie. I po drodze odebrałem telefon od Michała, w którym to telefonie rozmawialiśmy. Opowiedział mi o, o pewnej historii, ale po kolei. Historia jest na tyle ciekawa, że postanowiłem ją uwiecznić właśnie tym filmem, który będziecie teraz oglądać. Gdzieś pod koniec lat osiemdziesiątych kupiłem Sokoła tysiąc. Kupiony był w Jaworzynie Śląskiej. Teraz pewnie koledzy z Dolnego Śląska zastanawiają się, u kogo on był. Ja nie pamiętam nazwiska tego człowieka, ale ten Sokół jeździł na imprezy harley'owskie i wyglądał... To był złoty Sokół obudowany jakimiś osłonami. Właściciel próbował z niego zrobić coś w rodzaju Harley'a Elektry. I tak jak mówię, to były lata osiemdziesiąte, końcówka, kiedy ja go kupiłem, więc gdzieś pewnie w latach osiemdziesiątych wcześniej ten motocykl pojawiał się na polskich imprezach. Był dość mocno zmodyfikowany, trochę popsuty. Wy oglądacie motocykl na zdjęciu już oczywiście po remoncie. Miałem do niego wózek, ale nigdy z nim nie jeździłem. Ten wózek wymagał remontu, dodatkowo yy, wykonania paru rzeczy, ale ogólnie wózek był. No ale dla mnie wtedy motocykl to była solówka, więc widzicie mnie na jakiejś imprezie. To zdjęcie dostałem dzięki uprzejmości Bartka Jackiewicza. Zresztą tak jak i drugie, i trzecie, i czwarte chyba, które tutaj będziemy widzieć. Yy, ten motocykl bardzo dobrze mi się sprawdzał i dość dużo na nim jeździłem, ponieważ w zasadzie nigdy mnie nie zawiódł w czasie podróży po Polsce, czy jak pamiętam, byłem też nim, byłem też tym Sokołem w Czechach na imprezie w Howiezji. Taki międzynarodowy, międzynarodowy fajny zlocik, bardzo sympatyczny, organizowany przez klub, który gdzieś tam w okolicy Koprzywnicy miał swoją siedzibę. No jeździłem dość dużo po, po Polsce i na tyle dużo, że któregoś razu postanowiłem pojechać dalej, ale jeszcze tutaj wracam do tego czarno-białego zdjęcia, gdzie jadę z moją żoną. To był zlot przyjaciół Harley'a w Kazimierzu nad Wisłą.
Na następnym czarno-białym zdjęciu widzimy, kogo widzimy? Jestem ja, jest Krzysiek Domeracki świętej pamięci i niejaki Ciżu. Tutaj widać zresztą dwa sokoły. No i jeden mój, a drugi Bartka Jackiewicza, jak sądzę. No i tak sobie jeździłem, aż któregoś dnia postanowiłem pojechać do Irlandii. Zostałem zaproszony na du- dużą imprezę międzynarodową. To był Munster Rally, tak się nazywała ta impreza. Przygotowanie dość, dość du- dużo czasu mi zajęło, ale raczej ze względu nie na motocykl, co na samą organizację tego wyjazdu, czyli zdobycie zaproszenia dzięki uprzejmości znajomych Anglików, którzy nam to załatwili, bo mówię nam, bo jechałem jeszcze z kolegą, który jechał na Harley'u W L A. No i ten wyjazd udało się zorganizować, doszedł do skutku. Kupa kilometrów zrobionych na kołach i, i tam na miejscu. I ponieważ w rajdzie uczestniczył ówczesny redaktor naczelny pisma, magazynu motocyklowego The Classic Motorcycle, angielskiego pisma. Gość nazywa się Philip Tooth. Więc wykorzystał okazję, żeby nieznany sobie i większości Anglików, czy w ogóle czytelników tego, tego czasopisma, żeby ten nieznany motocykl opisać i przybliżyć no, fanom motocykli zabytkowych. Powstał taki artykuł, tutaj widzicie na tym zdjęciu okładkę tego numeru. To jest, ja nie jestem pewien, ale to jest chyba kwiecień, kwiecień dziewięćdziesiąty czwarty rok. Rajd odbył się w dziewięćdziesiątym trzecim roku. No i w środku widzimy jakieś zdjęcie. Ty-, artykuł miał tytuł Polish Translation, ze względu trochę na nawiązanie w opisie właśnie do rodowodu Harley'a, rodowodu Sokoła wywodzącego się od Harley'a Indiana. Tutaj jest zdjęcie mnie na tym motocyklu właśnie na rajdzie w Irlandii. Oczywiście tam robione były zdjęcia. Tutaj jest gdzieś, może te zdjęcia nie są najlepsze, ale tak jak wspomniałem, jest to trochę improwizacja, bo wpadłem do Warszawy i wyciągnąłem, korzystając z obecności Wawrzyńca tutaj i pomysłu, który się zrodził po drodze, wyciągnąłem ze swojego telefonu te zdjęcia, które mam i próbujemy zmontować z tego jakąś ciekawą całość. No i trzecie zdjęcie z tego czasopisma to jest na rozkładówce chyba w środku właśnie ten sokół sfotografowany gdzieś w, w górach w Irlandii. I sam wyjazd oczywiście bardzo ciekawy, stanowi element mojej, mojej historii motocyklowej jako dość ważne wydarzenie. Natomiast nie o tym chcę powiedzieć. Chcę powiedzieć tylko o tym, że artykuł, który pojawił się w prasie czytanej na całym świecie, wywołał pewną reakcję, to znaczy dowiedzieli się o tym motocyklu motocykliści czy miłośnicy zabytków również w innych krajach. I do tego właśnie czasopisma przyszedł list. Tutaj mamy zdjęcie, trochę to ono jest małe, żebym ja odczytał teraz, co tam jest, ale jest, widać, że to jest odpowiedź na firmowym papierze miesięcznika Classic Bike do gościa, który, który zadał pytanie wydawcy. I teraz ja już muszę powiedzieć y, historię z mojej strony. Po tym jak wróciłem z Irlandii, po jakimś czasie odezwała się do mnie, yy, odezwała się do mnie jakaś osoba z wydawnictwa, właśnie z tego Classic Bike, i z pytaniem, czy może udostępnić mój adres osobie, która szuka kontaktu z jakimś właścicielem Sokoła, ponieważ też ma Sokoła tysiąc. Ja nie jestem pewien, skąd ta osoba była. Wydaje mi się, że z, wydaje mi się, że z Izraela. Natomiast historia została przeze mnie zapamiętana dość dobrze. Otóż ten człowiek kupił motocykl od starszego pana, który wywiózł go z Polski do Izraela w roku bodajże tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, kiedy już państwo Izrael istniało, kiedy wielu obywateli żydowskiego pochodzenia opuszczało Polskę i tam wy-, wyprowadzało się do tej swojej nowej, starej ojczyzny. I ten właśnie pan, który postanowił z Polski wyjechać, zabrał ze sobą z tego Sokoła tysiąc z wózkiem. No i gdzieś ten motocykl tam, nie wiem, czy jeździł, czy nie jeździł, w każdym razie został chyba kupiony. Ja mówię co chwilę chyba, dlatego że ta historia do końca nie jest mi znana. Natomiast ona prawdopodobnie będzie rozwikłana niedługo. Wywiózł ten motocykl właśnie ten, ten starszy pan, ktoś go kupił i szukał kontaktu, bo ten motocykl był troszeczkę niekompletny. Jak pamiętam, tam brakowało lampy, jakichś tam detali, ale ogólnie motocykl w bardzo dobrym stanie. No i oczywiście pozwoliłem, żeby mój adres na miarę na mnie został udostępniony i <laughs> odpisałem, odpisałem temu zainteresowanemu Sokołem człowiekowi jakiś tam list, on pytał mnie o różne rzeczy i, i <laughs> słuchajcie, ten list wysłałem trzydzieści lat temu i teraz go mogę oglądać, mogę go przeczytać ponownie. To są właśnie te dwa listy, to jest jakiś rysunek prędkościomierza, który zamieściłem. No, jestem po prostu zszokowany. Okazuje się, że ten motocykl wrócił do Polski razem z całą korespondencją, z wszystkimi papierami, łącznie z książką, to się chyba książka pojazdu nazywało. Tutaj też jest coś takiego. Książka pojazdu mechanicznego.
I w zasadzie cała historia tego motocykla jest udokumentowana od gdzieś właśnie lat pięćdziesiątych, czyli zaraz krótko po wojnie. No i co się potem z nim działo? Gdzieś zmieniał właścicieli, z tego co mówił Michał, który jest jego aktualnym właścicielem, gdzieś z tego Izraela jeszcze bardziej na wschód wywędrował, później wrócił, ostatecznie trafił do Polski i trafił do Krakowa, czy w, w pobliże Krakowa, dosłownie sześć kilometrów od miejsca, z którego wyjechał do Izraela w pięćdziesiątym siódmym roku. I ten motocykl wrócił do Polski i jest to wyjątkowy Sokół, bo tak, po pierwsze bardzo dobrze znana jest jego historia od tych właśnie lat pięćdziesiątych. Tych listów, dokumentacji, ja nie wszystkie tutaj zdjęcia zamieszczam, ale jest tego bardzo dużo. Można powiedzieć, że cała historia jest w jakiś sposób korespondencją opisana. No a tak wyglądał motocykl. Nie wiem, które zdjęcia zostaną opublikowane pierwsze, ale spróbuję tak to opowiadać, żebyście jakąś logiczną całość mogli tutaj widzieć. No na tym zdjęciu pierwszym, które mam, to jest motocykl z podpiętym wózkiem. On ma kilka replik, ale ogólnie jest to motocykl w bardzo dobrym, oryginalnym stanie, bo w momencie, kiedy wyjechał z Polski, to on chyba tam już dużo nie jeździł i nie został przede wszystkim w żaden sposób spasztecony, pocięty, poprzerabiany, uzupełniony jakimiś dziwnymi rzeczami. To widzimy bez wózka, motocykl z prawej strony. No tłumik jest nieoryginalny, ale lampa już jest dołożona, bo lampy nie było, ale to jest boszowska lampa i, i taka powinna być, bo on ma dość wczesny numer, bardzo niski numer. No widzimy silnik kompletny. Tutaj mamy filmik, na którym widać, że ten silnik dało się uruchomić i tak całkiem ładnie pracuje, chociaż nie był uruchamiany przez około no, prawie siedemdziesiąt lat. Także mm, fantastyczne. Z tego co wiem, z opisu, to silnik ma oryginalne numery, pasujące połówki, no wszystko jest tak jak trzeba i widać, że jest w niezłym stanie, jeśli chodzi o sprawność. No trudno mi ocenić, co tam trzeba zrobić, natomiast dał się uruchomić, to jest ważne. Następny, następny filmik to też jest, to też jest film, tak, gdzie ten motocykl widać, że jeździ.
No tutaj mamy zdjęcie ze zdjętym zbiornikiem. To były jakieś prace wykonywane prawdopodobnie związane z próbą uruchomienia. Możemy się mu dobrze przyjrzeć. Widać, że motocykl jest bardzo fajny, kompletny. I co więcej, to są części już repliki przygotowane do uzupełnienia. No widać, że to leży w wózku bocznym. Wózek, jak to wózek, oczywiście dno to jest rzeszoto, ale, ale ogólnie widać, że nie jest bardzo zmasakrowany, że coś z niego będzie. No i, no i cóż, w zasadzie historia wydaje się być zakończona, czyli motocykl, który wyjechał z Polski w pięćdziesiątych latach bardzo okrężną drogą przez pół świata, wrócił w miejsce, z którego wystartował i co więcej, i właściwie wydaje się, że czeka teraz na nowego właściciela, bo ten, ten motocykl będzie na sprzedaż. No może to wygląda trochę ten nasz filmik w tym momencie jak jakieś ogłoszenie reklamowe, ale, ale motocykl będzie do sprzedania, więc jeżeli ktoś by się chciał zainteresować, to proszę o kontakt ze mną. Ja przekażę namiary na, czy może odwrotnie, przekażę Michałowi namiary na osobę zainteresowaną i będziecie mogli się tam jakoś kontaktować. Nigdy nie spodziewałem się, że, że historia dla mnie rozpoczęta trzydzieści lat temu w taki sposób się zakończy. No fajnie by było, żebym kiedyś sam mógł ten motocykl zobaczyć, nie tylko na zdjęciach, tylko zobaczyć, jak jeździ, jak jest gotowy, jak jest zrobiony. No Sokoły tysiąc są takie dziwne konstrukcje, które, takie dziwne motocykle, że wielką wartość mają tylko w Polsce. Tak naprawdę na świecie są traktowane jako jakiś tam przeciętny wyrób yy, przemysłu lat trzydziestych motocyklowego i rzeczywiście chyba tak było. No, konstrukcja niczym się specjalnie nie wyróżniająca spośród produkcji światowej czy europejskiej, no ale dla Polaków stanowi wyjątkową, wyjątkowo cenną rzecz, wyjątkowo jest to cenna historia i więcej już może o tym nie będę mówił, bo każdy może sobie informacje znaleźć, jak to było z sokołami, jak zostały wymyślone, skonstruowane i jak były używane. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia przy następnym filmie.